No słuchaj mistrzu, mamy taki przykład. Radio kosztowało w sklepie 200 zł, podwyższono jego cenę o 10%, a następnie nową cenę obniżono o 10%. Jak zmieni się wartość? Zobacz, no to na samym początku mamy 200 zł, prawda? I podwyższono o jego 10%. Skoro 200 zł to 100%, no to 10% to będzie 20 zł, czyli to będzie 110%, będzie stanowić ile? 220 zł. I teraz następnie tą nową wartość, czyli te 220 zł, obniżono o 10% i w tej nowej sytuacji te 220 zł jest naszym nowym 100%. Nasze 10% no to będzie już wynosić 22 zł, prawda? I skoro obniżono o 10%, to my chcemy wyliczyć ile? 90%, a 90% z 220 zł to jest 198 zł, więc widzicie, trzeba uważać na promocję.